Cześć. Dzisiaj sprawdzimy sobie Twoje widzenie peryferyjne. Tak, widzenie peryferyjne to jest to, co widzimy tak jakby kątem naszych oczu. Jeżeli patrzymy na wprost, to to, co jest w zasięgu naszego wzroku, bez ruszania głową i gałkami ocznymi lub gałkami samymi ocznymi, to jest właśnie widzenie peryferyjne, to, co my widzimy. Także spokojnie, nie denerwuj się, odpręż się. To jest po prostu sprawdzenie tego, w jakim stopniu potrafisz spostrzec różne rzeczy, nie odwracając wzroku w żadną stronę. Bez obawy, to jest proste testy, proste badania. Tu nie ma żadnych skutków ubocznych, że tak powiem. Co? Zaczynamy? Świetnie. Przygotowałem sobie parę testów. Część z nich będzie Ci się wydawać bardzo znajome, z tego względu, że są zaczerpnięte z badań, które się robi podczas, z testów, które się robi podczas badań nerwu czaszkowego. Jest tak jak na przykład proste badanie latarką bądź długopisem, palcami, to wszystko obejmuje właśnie tak naprawdę widzenie peryferyjne, ale dzisiaj skupimy się tylko właśnie na tym widzeniu. Także zaczniemy może od latarki. Odpręż się, zrelaksuj. Patrz na mój nos. Najpierw obejrzę po prostu twoje oczy, jak reagują na światło. Ok. Cały czas na mój nos. Świetnie. Teraz zakryję ci oczy, a później odkryję je i zaświecę latarką, żeby sprawdzić, jak zachowuje się twoje oko. Dobrze? Siup, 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 siup. Ok. Świetnie. Dobrze. Ok. Twoim zadaniem będzie patrzeć na mój nos i powiedzieć mi, w którym momencie nie będziesz dostrzegać już światła latarki, dobrze? Ja będę po prostu przesuwał tą latarkę w każdą możliwą stronę i w momencie, kiedy stracisz ją z zasięgu wzroku, wtedy mi powiesz, dobrze? Patrz cały czas na mój nos, ok? Dobra, zaczynamy. Powiedz mi, kiedy przestaniesz widzieć światło latarki. Ok? Ok. Ok. Ok.
Ok. Patrz cały czas na mój nos. Ok. Świetnie. Bardzo dobrze. Super. Brawo. Dobrze. Widzisz? Ok, już możesz <laughs> ruszać oczami. Widzisz, nie ma się czego bać. Pierwszy test mamy za sobą. Wypadł bardzo dobrze. Mhm. Teraz ćwiczenie bardzo podobne, ale z moimi palcami. Mhm. Kwestia jest taka, że palce są mniej rzucają się w oczy niż światło latarki, które tak naprawdę nas razi, nie? Także tak. Twoim zadaniem będzie również patrzeć na mój nos i powiedzieć mi, który palec robi tak o. Dobra? Świetnie. No to zaczynamy. Gotowy? Tak? Dobra. Super. Patrz cały czas na mój nos. Świetnie. Super. Tak. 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 Teraz w innym miejscu. Cały czas patrz na mój nos. Super. Super. Świetnie. Świetnie, tak, oba. Tak. Świetnie. Super. Bardzo dobrze. I ostatni kąt. Tak. Super. Świetnie. Dobrze. Widzisz, nie ma się czego bać. Mamy drugie ćwiczenie za sobą. Teraz również moje palce odegrają tutaj kluczową rolę, ale twoim zadaniem będzie patrzeć na mój nos, jak dotychczas. Ja będę przesuwał moje palce w każdą możliwą stronę, a ty powiesz mi, w którym momencie nie widzisz już tych palców, ok? Patrz cały czas na mój nos. Super. Zaczynamy? Ok, no to zaczynamy. Tak. Świetnie.
Bardzo dobrze. Tak. Super. Idzie ci bardzo dobrze póki co. Świetnie. Mhm. Jeszcze raz. Fenomenalnie. Tak. Tak. Cud miód malina. Widzisz, wszystko jest w porządku póki co. Dobrze. Teraz przejdziemy do kolejnego zadania. Mam tutaj takie drewniane, kolorowe bloczki. Twoim zadaniem będzie również bez niespodzianek patrzeć na mój nos, ale tym razem, jak patrzysz na mój nos, ja wysunę jakiś bloczek. Twoim zadaniem, bez spoglądania na bloczek, będzie powiedzieć mi, jakiego on jest koloru. Mhm. Zdradzę ci mały sekret, ułatwię ci zadanie. Kolorów jest 4. Są 4 kolory. Czerwony, żółty, zielony i taki ciemny fioletowy. Ale również uznam odpowiedź, że niebieski. Może być fioletowy. Ok. Dobrze. To co? Możemy zaczynać. Nie zostało nam dużo. To mamy jeszcze to. I jeszcze potem mamy dwa kolejne ćwiczenia. Razem jeszcze tylko trzy ćwiczenia. Także myślę, że bez problemu dasz radę przebrnąć jeszcze trochę. Nie zajmie nam to długo. Mhm. To co? Zaczynamy? Super. Ok. Cały czas patrz na mój nos. Mhm. A jeżeli schowam go, to po prostu patrz na środek mojej twarzy. Mhm. Dobrze. No to zaczynamy. Mhm. No i czekaj, bo poplątały mi się te klocki.
Okej, już, przepraszam. Kontynuujmy. Mhm. Tak. Uwaga. Mhm. Super. Świetnie. Jeszcze trochę. Mhm. Dobrze. Świetnie. Super. Dobrze. Koniec tego ćwiczenia. I przedostatnie ćwiczenie, które dla Ciebie przygotowałem, będzie polegało na tym, że ja na tej kartce papieru zapiszę jakąś cyfrę bądź liczbę. I Twoim zadaniem, patrząc na mój nos, będzie odgadnąć, co zapisałem, jaką cyfrę bądź jaką liczbę. Dobrze? To co? Zaczynamy? Świetnie, dobrze. To zaczniemy sobie. Uwaga. Zaczynamy. Patrz na mój nos i powiedz, kiedy będziesz w stanie odczytać liczbę. To po prostu powiedz, albo cyfrę, to po prostu powiedz, co to za liczba lub cyfra. Może też, wiesz co? Załączymy też literki. Bo ja mówiłem o cyfrze i liczbie, to jest to samo. Zagmatwałem się, przepraszam. Zrobimy też literki, bo właśnie zapisałem literkę. Przepraszam, mam dzisiaj, jestem głowę w chmurach mam dzisiaj. Okej, no to zaczynamy. Dobrze. Skreślę ją teraz, żeby było wiadome, że na tą masz nie zwracać uwagi.
Dobrze. Mhm. Świetnie. Skreślę ją. I lecimy. Mhm. Dobrze. Świetnie. Patrz na mój nos cały czas tutaj. Mhm. Super. Uwaga. Mhm. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I może jeszcze ta. Mhm. Bardzo dobrze. Ok. Dobrze. No więc tak. Z moich badań wynika, że Twoje widzenie peryferyjne jest w jak najlepszym porządku. Nawet bym powiedział, że na szóstkę z plusem. Także ja sobie zrobię tutaj notatki. Ode mnie to by było wszystko. I to tyle. Jest w porządku. Prawo jazdy masz. Także bez problemu zobaczysz wszystko na drodze, patrząc nawet na wprost na jezdnię. No, także dziękuję bardzo serdecznie za Twoją współpracę. Życzę wszystkiego dobrego. Zbliżają się święta, także życzę wesołych świąt wielkanocnych, smacznego jajka i mokrego dyngusa. No i co, ode mnie to tyle. Nie przezięb się po lanym poniedziałku. No i wszystkiego dobrego. Cześć.